Wiesz, dlaczego dzieci robią się lękowe? Bo mają lękowych rodziców. Tak, to prawda. Zaburzenia lękowe u dzieci tworzymy my, lękowi rodzice. Więc jeżeli twoje dziecko, twój nastolatek cierpi na zaburzenia lękowe, na nerwicę lękową, to sprawdź najpierw, czy ty sam nie jesteś lękowym rodzicem, lękową mamą, lękowym tatą. Jeżeli yy, tak, to popatrz właśnie, w jaki sposób ty kreujesz yy, rzeczywistość tego dziecka, tak? Polega to trochę na tym, że my jako lękowi rodzice yy, przekazujemy ten lęk dzieciakom. Czyli jeżeli nam ktoś przekazał, że świat jest zagrażający, jeżeli wychodzisz gdzieś, to musisz uważać, bo może coś ci się stać. Słyszeliśmy ciągle daj znać, bo ja nie wiem, czy przeżyjesz, tak? Czy dojedziesz szczęśliwie, czy coś ci się nie wydarzy, czy nie zginiesz w wypadku. No to to automatycznie pobudza w nas lęk, tak? I my przenosimy to na nasze dzieci i to samo im przekazujemy. Idziesz do sklepu, uważaj, bo tam cię ktoś zaatakuje. Tworzymy świat, który jest bardzo lękowy. Potem y, nasze dzieciaki w tym świecie, w tym świecie żyją. Więc jeżeli masz trudności ze swoim nastolatkiem bądź dzieckiem, głównie nastolatkiem, to popatrz się, czy ty nie masz czasem takich samych trudności i problemów. Możesz na tym popracować, zajmując się swoimi lękami i tworzyć większą przestrzeń dla swojego dziecka, taką bezpieczniejszą. Prosty przykład, kiedy wychodzi z domu, powiedz do niego: dobrego dnia, baw się dobrze, a nie uważaj na siebie. Automatycznie, to niby jest drobna zmiana, ale zmienia bardzo dużo. Automatycznie pokazujesz mu, świat jest zagrażający, musisz uważać, idziesz na wojnę i walczysz o przetrwanie. Nie? A kiedy powiesz do niego, baw się dobrze, świat jest okej. Tak? Jakby tak, zdarzają się różne sytuacje, mm, przykre, niepokojące, ale ja wiem, że masz takie zasoby, że sobie poradzisz. Zobacz, jak jest u ciebie. Czy jesteś wspierającym rodzicem, czy jesteś rodzicem, który sam stwarza lęki u swojego dziecka?